Co tu się dzieje?
Wczoraj miałem okazję przeprowadzić wywiad z przedstawicielem wodociągów kieleckich.
Co było przyczyną awarii?
Wodociągi kieleckie w sposób wzorcowy usuwają awarie. W sposób błyskawiczny. Jesteśmy w czołówce krajowej, a nawet światowej. Liczba awarii z roku na rok maleje.
Ale co było przyczyną awarii?
To jest dobra analogia, bo początek tego materiału widziałem akurat.
Już panu odpowiedziałem.
Mhm. Dobrze, w takim razie proszę mi powiedzieć jeszcze, na czym te awarie polegały.
Wodociągi kieleckie wzorcowo usuwają awarie. Jesteśmy w czołówce krajowej, a nawet światowej. Z roku na rok liczba awarii maleje.
Chłop dostał sztywny brief, że nie może powiedzieć nic innego i go k***a drillują.
A nie, to jednak nie z tym panem rozmawiałem, tylko z Shaquillem O'Nealem, ale podobieństwa pewne ewidentnie występują.
Cieszę się, że mogę być częścią CCC. Buty jak najlepszej jakości, dobrze wyglądające, dostępne cenowo. Chcę, żeby dzieci miały najlepszej jakości sprzęt sportowy na nogach, żeby czuły się w tym dobrze. Ale ten brand tutaj zabawa, dostępność.
Dużo się o tym wywiadzie dzisiaj mówi, bo dużo osób ma z niego bekę. No i prawidłowo, bo do tego się właśnie ten wywiad nadaje, żeby mieć z niego bekę. Dzisiaj opowiem wam o kulisach tej rozmowy, bo też lata dużo różnych teorii spiskowych
Ja tak mówię, nie widziałem tego oryginalnego wywiadu, no ale z tego, co tutaj się dowiedziałem, no to było grubo.
po sieci. Dlaczego tak, a nie inaczej, więc opowiem wam, jak było naprawdę. Partnerem głównym kanału Zero jest RocketJobs.pl, gdzie wybierasz spośród tysięcy ofert pracy. Od teraz także dla kierowców, gastronomii i ochrony zdrowia.
O! Słyszałem cięcie. Poprawka chyba wleciała.
Nie mam zamiaru tak jednoznacznie oceniać samego Shaqa, bo nie mam pojęcia, jak to jest być Shaqiem.
Czy ty wiesz, jak ja byłem młody, to też byłem murzynem, grałem w kosza? Poważnie.
Stanowski trochę frauduje, ale co można mu przyznać, to to, że się nie pierdoli, jak ma konkrety. Ja uważam, że to jest też dobre, że mamy takiego Krzysztofa Stanowskiego. Też nie zgadzam się i też nie jestem jakimś turbozwolennikiem. Nie zgadzam się w 100% z tym, co mówi, nie jestem turbozwolennikiem konkretnie Stanowskiego jako Stanowski, bo też czasami pierdolnie taką kurwa nieprzemyślaną głupotę i przejaw hipokryzji, że to jest hit. Tak jak to było zresztą przy pierwszej Pandorze i jego wypowiedzi na temat tego, że już nie chce mieć nic wspólnego z youtuberami, ale i tak uważam, że w tym momencie jest jedynym dziennikarzem, który może zrobić wywiad z Shaquillem O'Nealem. Turbo ciężki do pięcia strzelam wywiad, bardzo rzadki event i później nagrać podsumowanie, w którym jest w stanie otwarcie powiedzieć, no wkurwił mnie Shaquille O'Neal, że wpierdalał mi się z reklamą i potraktował ten wywiad strasznie pobieżnie, bo strzelam, że o tym jest reszta materiału.
Mogę sobie tylko to wyobrazić. Mogę sobie wyobrazić, że jest to trochę koszmarne, że można opowiadać w wywiadach o tym, że to lubisz, że się przyzwyczaiłeś, że to część twojego życia, Ale do tego nie da się przyzwyczaić. Nie da się przyzwyczaić do tego, że jesteś jedną, nie wiem, z 10 najbardziej rozpoznawalnych osób na świecie i że gdziekolwiek się pojawisz, to cię widać z daleka, a im bardziej podchodzisz, tym więcej osób chce z tobą zdjęcie, chce twój autograf, chce przybić piątkę i jesteś ciągle osaczony. Wyobrażam sobie, że jest to coś, co na dłuższą metę może zryć psychę każdemu.
Pewnie ta.
I wyobrażam sobie też, że nie da się być w takich warunkach non-stop gościem wyluzowanym, non-stop gościem uśmiechniętym, non-stop mieć dla wszystkich czas i być po prostu cool, super fajny.
Widziałem Jantar.
Jest to nierealne. Jesteśmy tylko ludźmi i Shaq też, mimo wszystko, jest tylko człowiekiem.
No, powiedziałbym, że nawet dwoma, patrząc na wzrost.
Nie wiem też, jaki on miał wczoraj dzień. Może był zmęczony po podróży, może ktoś go czymś wnerwił, może po prostu wstał lewą nogą, ale w całym tym wstępie zmierzam do tego, że on po prostu, odkąd wysiadł wczoraj z samochodu, nie sprawiał wrażenia miłego kolesia. To chcę wam powiedzieć. Shaquille O'Neal nie sprawiał wrażenia miłego kolesia. Nie był Shaquillem O'Nealem, którego sobie wyobrażałem, gdy oglądałem o nim serial, gdy czytałem jego książkę, gdy śledziłem jego karierę.
Czyli przygwiazdożył.
Był trochę wyobcowany, trochę, no powiem to, trochę bucowaty, ignorujący raczej ludzi niż zwracający na nich uwagę. Już jak wyszedł z samochodu, okej, na początku się tam przywitał z jedną panią, zdaje się partnerką właściciela firmy, natomiast tam bardzo dużo osób wyszło, żeby go przywitać. Byli bardzo entuzjastyczni, bardzo mili, ludzie byli uśmiechnięci, wiwatowali. No tak przeszedł między nimi, jakby w ogóle ich nie zauważył. Może z tej wysokości 2,16 się nie widzi ludzi, ale wydaje mi się, że jednak się
Znaczy, no to co Stanowski powiedział, nie? No też jak codziennie cię, kurwa, milion <laughs> osób pyta o zdjęcie, no to w którymś momencie już zaczynasz to ignorować nawet tak z buta, ale dalej, no są na przykład tacy celebryci jak Post Malone, którzy nigdy nie mieli tego typu sytuacji, więc no fajnie, że o tym powiedział i że się nie bał w ogóle powiedzieć czegoś negatywnego o Shaqu.
widzi. Nie no, na pewno się widzi, bo akurat moim synom przybił piątkę. No właśnie, więc jeśli Shaquille O'Neal był taki posągowy, niedostępny, to muszę wam powiedzieć, że dla dwóch osób wczoraj był naprawdę miły i to były dwie osoby, które się znalazły tam zupełnie przypadkiem. Mianowicie to byli moi dwaj synowie. Ilekroć przechodził obok nich, przybijał piątkę, sam zmieniał jakby swoją ścieżkę, żeby tylko piątkę przybić, albo próbował jakąś piłkę wybić z rąk starszemu synowi.
O!
No generalnie oni z tych piątek z nim to przybili wczoraj z 5, 6 albo 7. Nawet była taka sytuacja, że jak robiłem Shaqowi zdjęcie z moimi synami, to po 20-30 sekundach wróciłem do niego i spytałem się, czy możemy zdjęcie powtórzyć, bo dziecko zamknęło oczy i nie miał z tym najmniejszego problemu. Wrócił się i zrobiliśmy fotki raz jeszcze. Więc ta część opowieści o Shaqu, te historie o Shaqu, że jest bardzo miły dla dzieciaków, że znajduje dla nich czas, że potrafi się super z dziećmi bawić, uważam, że ta część opowieści jest jak najbardziej prawdziwa.
To chociaż tyle, nie? Widziałem Raptor.
Natomiast wszystkie inne historie o Shaqu albo są mocno podkręcone, albo się zdezaktualizowały, albo są PR-owo zmyślone. Sam nie wiem, no w każdym razie wczoraj zostały zweryfikowane negatywnie. Albo też, znowu to zastrzeżenie powtórzę, nie miał swojego dnia. Przed naszym wywiadem odbyło się w ogóle spotkanie z pracownikami CCC. Obserwowałem je sobie z boku i już wtedy tak patrzę, kurczę, jakoś dziwnie się zachowuje ten Shaq. Usiadł w tym fotelu, nic nie mówi. W końcu go poproszono, żeby coś do tych pracowników powiedział. No przyszli dla niego, no, ubrani w koszulkach koszykarskich z czapeczkami i tak dalej, wiwatują, no przyszli dla niego. On tam wziął w pewnym momencie mikrofon, jak go poproszono, wydukał dwa zdania, że się cieszy, że współpracuje z CCC i to wszystko. Nie wstał z tego fotela w ogóle, nawet na zdjęcie nie wstał z tego fotela, więc już wtedy mówię, może być ciężko z tym wywiadem.
No trochę chujowo.
I mówię do Krzyśka, który odpowiadał u nas za realizację. Mówię, słuchaj, będę pełen podziwu, jeśli się okaże, że ten gość potrafi tak po prostu przejść w tryb telewizyjny i nagle być przed kamerą totalnie wyluzowanym, uśmiechniętym kolesiem. To będzie znaczyło, że jest naprawdę dobrym aktorem. No ale nie wszedł w ten tryb. Nie kliknął.
Idźcie do CCC, zobaczcie.
Szczerze uważam, że to akurat na plus.
Fantastyczna rzecz. Teraz robię bardzo dużo biznesu z CCC, z Reebokiem, z Shaq
Nie powiedziałbym, że to jest negatywna rzecz. Jeżeli serio miał chujowy dzień, a podejrzewam, że no wiecie, no różne są sytuacje, no jak chłop przyleciał, no bo nie oszukujmy się, no nie przyleciał, żeby zrobić kurwa wywiad z potężnym Krzysztofem Stanowskim, tylko dopiąć deal z CCC. Pewnie zapierdalał po spotkaniach, kurwa, od samego początku. Dogadywane było to miesiącami. Pewnie zjetlagowany przy okazji, no bo też ze Stanów przylecieć do Polski, no to też jednak sporo różnicy. Ciekawe, ile foteli zniszczył, no to swoją drogą. Przynajmniej dobrze, że był na tyle szczery, żeby nie udawać turbo zadowolonego ziomka, kiedy nie był zadowolony. Ja uważam, że to jest znacznie lepsze, niż gdyby właśnie pstryknął i się nagle uśmiechał i był super, świetnym kurwa gościem.
Brandzie, więc będę bywał w Polsce. Polska, będziecie mnie widywać. Ta różnica w marce Shaq ze wszystkim innym jest taka, że moja jest dostępna cenowo.
Kap!
Przed wywiadem podchodzę do niego, żeby się przedstawić, powiedzieć, że to my będziemy rozmawiać.
No to tutaj podkręcił.
On tak podał rękę, tak. Tak.
Kurwa, stary, wiesz, ile te jego ręce ważą?
Chyba nie spojrzał nawet. Potem coś zagadałem, że spędziłem Sylwestra w Orlando z Marcinem Gortatem. Okej, Gortat, my man, my man, Gortat, Polish Hammer i tyle. No generalnie ciężko było tam złapać jakieś Jakiś punkt zaczepienia, ale jak już zaczęliśmy wchodzić na antenę, to on sam chyba poczuł, że musi się trochę rozgadać. No i coś tam zapytał mnie, co znaczy to słowo, jak się je czyta słowo, tam była reklama ze słowem kierowców, ja mówię, że to znaczy drivers, on mówił okej, kiero, no i to mniej więcej tyle.
<laughs> Tak, no ja jestem przekonany, że to było tak, że on przyleciał dopiąć deal z CCC, a wywiad się pojawił tak pobocznie i jakiś press run musiał jebnąć, no bo w Polsce, no to jak często bywa Shaq O'Neal?
No i wywiad, no i wywiad, tak, wywiad.
On nie był pierwszy raz, kurwa, w Polsce w ogóle?
C, C,
To chyba pierwszy, nie?
C, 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 sprzedaję mój brand, Shaq. Mój brand, idźcie do CCC, dużo biznesu z CCC, moja jest dostępna cenowo. Ale ten brand, tutaj zabawa, dostępność.
Myśmy ten wywiad ustalali od dość dawna. Nie chcę mówić ile tygodni, bo nie liczyłem tego, ale od dość dawna. Miałem propozycję początkowo, żeby ktoś ze mną jeszcze usiadł, kto się na koszu lepiej zna. Mówiłem, może Marcin Gortat na przykład. Zadzwonię do Marcina, poproszę, może będzie chciał. Nie, nie, to masz być ty i tylko ty, to znaczy sam masz być. No dobra, no to będę sam. Tylko musisz wysłać pytania, jakie macie zamiar zadać. Wysłaliśmy pytania, to prawie wszystkie zostały wywalone, powiedzmy z 80%, a w zasadzie wszystkie dotyczące koszykówki. Ja mówię, kurczę, no jak to? Jak bez pytań o koszykówkę?
Przejebane.
No to mówią, że tam o koszykówkę można pytać, ale tak nie za dużo i nie zagłębiać się w szczegóły dotyczące NBA, bo za tą część działalności Shaqa odpowiada inny jego team, którego tutaj nie ma i on tutaj będzie raczej rozmawiał o innych tematach, a koszykówka to jest w tym momencie mniej ważna. Okej, no dobra. Mniej ważna nie znaczy, że w ogóle miało jej nie być. Najbardziej mi się podoba to, że team Shaqa
To jest przejebane, ale z takimi celebrytami, z dużymi markami działa podobnie w sumie, jeżeli chodzi o dopinanie. Mati, jesteś na czacie? <laughs> Jeżeli chodzi o dopinanie czegokolwiek z taką dużą, dużą marką, ja pierdolę.
wysłał też pytanie od siebie, dopisał pytanie, którego my nie mieliśmy na liście. I ja to pytanie zadałem w trakcie wywiadu. Mówię, dobra, wysłali tam z 4 czy 5 własnych pytań, to jedno zadam z tej ich listy, żeby się nie czepiali, że w ogóle ich olałem. No to zadałem to jedno pytanie i wiecie, co się stało? W autoryzacji je wywalili. Akurat to pytanie, które sami dali, to w autoryzacji po wywiadzie kazali wyciąć, bo uznali, że
<laughs> No, masz team, gdzie jedna osoba to redaguje, później przepuszcza to przez kolejną, która jest wyżej postawiona, oni odpowiedzą na faście, ta jest git, a później zrobią drugi check i powiedzą, nie, nie, jednak nie, wypierdalamy.
odpowiedź Shaqa
Ale najgorsze, co może się wydarzyć, to jest w momencie, kiedy już nagrasz wszystko i wysyłasz im materiał do autoryzacji finalny i wtedy powiedzą, wiecie co, wyszło chujowo, nie publikujemy.
była niewystarczająca, w sensie za nudna. Czyli te wszystkie inne były bardzo ciekawe, taki wniosek.
Polacy mogą jeszcze nie wiedzieć, jakie jest moje przesłanie, dlatego powtarzam. Dostępność cenowa, świetnie wyglądające buty i nazwisko, które wzbudza ciekawość.
Myślę, że już wszyscy to zapamiętali. No dobra. Początkowo ten wywiad w ogóle miał się odbyć w Warszawie,
<laughs> Myślę, wszyscy to zapamiętali. <laughs> Kurwa, ale taki subtelny pocisk, dobry, szanuję.
no ale powiedzieli, że lepiej w Polkowicach, bo Shaq będzie miał więcej czasu i będzie bardziej wypoczęty, a w Warszawie no to będzie zmęczony, to już w ogóle będzie ciężko. No to Jak to była wersja wypoczętego Shaqa i mającego dużo czasu, no to nie chciałbym zobaczyć tej drugiej. W każdym razie wywiad był ustalony na 50 minut z możliwością jakiegoś tam przeciągnięcia lekkiego do godziny. Tymczasem po około 20 minutach słyszę w słuchawce na uchu, że musisz kończyć, musisz kończyć, musisz kończyć, last question, ostatnie pytanie. No to tam po około 24 czy 25 minutach rzeczywiście ten wywiad skończyłem. Tak sobie myślę, że w sumie bardzo dobrze, że się ugiąłem i skończyłem ten wywiad znacznie wcześniej, bo należało go wtedy skończyć. Jak już zapytałem o tą lojalność i zamiast usłyszeć coś, nie wiem, o szefostwie Lakersów, o szefostwie Orlando Magic, o Pennym Hardawayu, no generalnie o jakichś takich życiowych sprawach związanych z Shaqiem, jego karierą albo życiem osobistym. A w odpowiedzi usłyszałem o tym, że jest teraz lojalny grupie CCC. No to się załamałem wtedy. Z swojej książki przebija się taka, dla mnie przynajmniej myśl, że w koszykówce absolutnie nie można szukać lojalności i to na poziomie zawodników, na poziomie klubów, na poziomie trenerów. I chciałem ciebie zapytać, czy ty się oduczyłeś tej lojalności, czy w pewien sposób koszykówka cię potrafiła zepsuć, czy też w normalnym życiu ta lojalność jest dla ciebie naprawdę ważna?
By the way, to jest zdjęcie 1 do 1 skala.
In real life,
Ono nie jest powiększone.
W prawdziwym życiu lojalność to podstawa.
loyalty is very important. And that life of basketball, it's always up and down.
I w koszykówce, koszykówka to jest zawsze góra, dół, góra, dół.
So I knew that going into it. That's why I was able to make quick decisions.
Ja to wiem. Nigdy w to nie wchodziłem, dlatego byłem w stanie podejmować decyzje.
I knew, okay, LA, okay, Miami, Miami, okay, So I knew that it's business, but in real life, loyalty is important.
Orlando? Okej. LA? Okej. Miami? Spoko. Więc wiedziałem, że to jest biznes, ale w życiu, w prawdziwym życiu, lojalność to podstawa.
That's why when I was looking at brands to partner up with, CCC, all about loyalty.
Dlatego kiedy patrzyłem na brandy, z którymi mogę wejść w partnerstwo, CCC, absolutnie lojalność.
Like I love how they do business.
Na czysto kocham to, jak robią biznes.
I rzeczywiście to był taki sygnał, że ta rozmowa nie ma już sensu dalej.
O kurwa.
Znaczy od początku nie miała, ale już dalej nie ma żadnego. I być może nie miałbym odwagi, żeby ten wywiad wcześniej skończyć, żeby być może próbowałbym dojechać do tych 50 minut na siłę, ale na szczęście mi zabroniono. W ogóle człowiek teraz tak jest mądrzejszy po fakcie i się zastanawia, co można było zrobić, jak zareagować, co można było zrobić lepiej.
Marketingowiec mu się włączył. No to jest biznes, nie? To jest gościu, który jest już kurwa na takim poziomie, że każde pytanie, które, wiecie, tyle ma oczu na sobie zawsze, że jeżeli jest teraz na press runie w Polsce, żeby podpromować swoją markę, bo otwiera się na nowy rynek, to jeżeli odpowie na jakieś pytanie szczerze i zniechęci do siebie jakąś grupę odbiorców, to gorzej pójdzie mu biznes. No było widać, że ewidentnie no on tam jest, żeby sprzedać kurwa ciuchy i buty, a nie żeby kurwa potencjalnie odpowiedzieć na jakieś pytania, które możliwe nawet nie wykluczam, że pewnie podszedł do tego tak, że no co się Polacy będą znali na koszu, nie? No, pogadamy sobie o butach, prosta sprawa, wypierdalam.
No i tak sobie myślę, że mogłem w pewnym momencie zastopować ten wywiad i powiedzieć, bo być może
Ja ci dam pytanie jak Stanowski, wiesz, co to lojalność? Ja wiem, co to lojalność. Lojalność to jest w prawdziwym życiu bardzo ważna cecha w biznesie, słuchaj, no kurwa, Nvidia, Radeon, może nawet jakiś Intel. W kartach graficznych może, no nie wiem, no jakoś bardzo mi to nie przeszkadzało, ale jeżeli chodzi o procesory, słuchajcie, AMD z serii 9000 to są procesory, którym naprawdę ufam. I serdecznie polecam, macie baner pod streamem.
Shaq, skoro wszedł na tą ścieżkę biznesu, rozumie tylko biznesowe argumenty. Może trzeba było zastopować ten wywiad i powiedzieć mu, słuchaj Shaq, ja rozumiem, że ty masz swój biznes, ale ja mam też swój biznes. Ja szanuję twój biznes, ty uszanuj mój biznes i albo robimy ten wywiad, albo go po prostu nie róbmy, jak ci się nie chce.
Oj, to by się dobrze nie skończyło.
Tylko wydaje mi się, że wtedy <laughs> faktycznie byśmy go nie zrobili.
<laughs> Też mi się tak wydaje.
Poniekąd stałem się, tak myślę, zakładnikiem zapowiedzi tego wywiadu. Zapowiedzi były oczywiste. No zawsze zapowiadamy, że z kimś będzie wywiad, więc trudno było sobie wyobrazić, że akurat wywiadu z Shaquillem O'Nealem nie zapowiemy. Natomiast stałem się zakładnikiem tych zapowiedzi, bo gdyby ich nie było, to ja myślę, że bym go nie wyemitował. Tak zupełnie szczerze. Myślę, że bym skasował ten wywiad, usunął. Całe szczęście, że zrobiliśmy to studio przed i po, że było całe to pasmo NBA, które moim zdaniem było interesujące. Natomiast
Nie oglądałem.
ten wywiad jako samodzielny produkt w tej formie, on po prostu nie miał sensu.
Przyznam.
I to było wiadomo po dwóch pierwszych pytaniach, jak powiedział o
Właśnie też do końca nie zapamiętałem, z jaką marką Shaq robi te ciuchy. Szkoda, mógł więcej o tym powiedzieć.
grupie CCC i potem jak zaczął gadać o butach przystępnych cenowo. Mam nadzieję,
Ty skończcie z tym spamem AMD, bo już nie płacą. Jakby skończyła się kampania, ale jeszcze banerki są. Kurwa, to weźcie Pirate Swapa, tak wpisujcie. <laughs> Albo CSGO Skinsa. Dzięki.
że wiecie już, że buty Shaqa są przystępne cenowo i że to jest dobra zabawa i że są przystępne cenowo.
Dostępność
Ale nie no, bez beki, całkiem dobre są te procki. Ale no, tak mówię, nie? Pirate Swap, dobry, dobry market skinów.
cenowa, świetnie wyglądające buty.
Myślę, że ludzie z CCC, których bardzo pozdrawiam, bo trochę mi ich żal, że tak to się potoczyło, naprawdę nie zrobili tu nic złego, bo widzę dużo krytyki wobec tej firmy w mediach społecznościowych. Tymczasem ja miałem z nimi ustalenia, że raz podczas tego wywiadu fajnie by było, gdyby ich marka została wymieniona, że po to Shaq przyleciał do Polski. Raz miałem o to zapytać. Przed wywiadem rozmawiałem w ogóle z menadżerem Shaqa jeszcze raz, tak Takie ostatnie ustalenia. I mówię, słuchajcie, będę zadawał łagodne, normalne pytania dotyczące jego życia i koszykówki i dojdę sobie tymi pytaniami także do biznesu i tam padną zdania, na których wam zależy. Będzie okazja, żeby powiedział, że ma swoją markę, że ta marka odnosi sukcesy. Będzie okazja, żeby powiedział, na czyje zaproszenie jest w Polsce. To się wszystko wydarzy, tylko dajcie mi się rozpędzić. Tak, tak, of course,
Tak już bez żartów pytania a propos marki Shaqa, bo na przykład jeżeli chodzi o Jordany, no to Jordany są pojebanie duże. Jeżeli chodzi o tam ogólnie, no jest więcej koszykarzy, którzy osiągnęli taki bardzo duży status, jeżeli chodzi o to, nie? Ale ubrania Shaqa i ogólnie cały jego clothing line, jak to działa? Bo oni nie celują chyba tylko w sneakersy, tylko tam ogólnie, nie wiem, czy on jakoś celuje w rozmiary XXXL? Tak bez żartów pytam, jako duży gość, czy on jakby celuje w market bardziej przystępny też dla ludzi o różnych rozmiarach, czy to jest po prostu brand taki, żeby sprzedać i...
no problem. No i potem zaczyna się wywiad i
Kurwa, <laughs> można byłoby go o to zapytać w wywiadzie. Na to pewnie by odpowiedział.
C, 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 Shaq, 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 buty, Shaq, Shaq, dostępne cenowo, C, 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 Shaq, buty
Może on był tak zjetlagowany, że się alfabetu uczył. <laughs> No nie wiem, no.
dostępne, przystępne cenowo.
Ale zatrzymał się na C. Maślak, dziękuję za 17 miechów, siema.
No. Więc to nie miała być reklama. To miał być normalny wywiad. Wierzcie mi lub nie, ale miał być to normalny 50-minutowy wywiad. No, a że nie był, no nie był. Jakby w pewnym momencie miałem wrażenie, że przede mną nie siedzi ten słynny Shaquille O'Neal, tylko że jest to raczej Al Bundy, sprzedawca butów.
Tak jak winda, te buty mają ładowność do 2 ton.
Tak sobie teraz myślę, że mogłem też go spytać, czy on mnie troluje.
Ale czuję, że już drugiego wywiadu ze Stanowskim nie będzie po tym materiale.
Na przykład. Może by wtedy zrozumiał, że jakby za dużo
Pomimo tego, że nie powiedział nic złego w sumie. Pay-per-view na Fame MMA jest przystępne cenowo. Oj stary, mi się wydaje, że do tej pory, kurwa, te miejsca na stadionie są przystępne cenowo.
jest tego.
Bo pay-per-view, z tego co wiem, to do góry poleciało.
Ale z drugiej strony, no naprowadzałem go, mówiłem, tak, przeszedłeś już do biznesu, ale będziemy o tym rozmawiać później, teraz porozmawiajmy o tym. Albo czy damy radę porozmawiać jednak nie o butach, ale o koszykówce. Puszczałem mu oko w tym sensie, że próbowałem dać mu znać, żeby trochę zmienić tematykę. Dlatego nie wiem, no teraz zawsze człowiek mądry po fakcie.
Nie wiem, czy coś mogłem zrobić lepiej, może to spieprzyłem, może tego nie spieprzyłem, nie mam pojęcia. Jakiś tam wywiad
Najdroższe buty 270? Rzeczywiście nie jakaś tragedia.
wyszedł. Może lepiej
No porównajmy to do Jordanów, kurwa, które, no nie wiem, no topówki Jordany, tylko no już nie mówimy o resellach jakichś starych edycji, no ale powiedzmy takie, co w sklepie możesz dorwać.
taki niż żaden.
Czy CCC nie miało paść przypadkiem? Właśnie nie wiem. Też słyszałem kiedyś, że chyba jakaś upadłość ma wlecieć. Nie wiem, czy nie zostali po prostu wykupieni przez jakąś firmę.
A może jednak lepszy żaden. Nie wiem sam, biję się z myślami od wczoraj, ale no jakby nie mogliśmy już w momencie, gdy ten wywiad został zrobiony, nie było drogi odwrotu tak naprawdę. Żadnej. Można też było podostrzyć, tylko czym by się to podostrzenie skończyło? Tym, że nie
Ty, bo ja w sumie tylko lektora słyszałem. Jak on mówił CCC? CCC?
mielibyśmy w ogóle zgody na publikację, czy nie byłoby wywiadu, no bo jak gość siedzi naprzeciwko mnie, teraz tak myślę, wtedy tak nie myślałem, w tym sensie nie miałem w sobie tyle odwagi, bo to łatwo powiedzieć zza biurka, ale, a nie będąc twarzą w twarz Shaqiem, ale jak siedział naprzeciwko mnie i mówił, że on jest taki uśmiechnięty do ludzi i taki miły, że tak go wychowano, to miałem taką ochotę, albo inaczej, dzisiaj mam taką ochotę cofnąć czas i powiedzieć: hej, przez ostatnią godzinę się do nikogo nie uśmiechnąłeś, chłopie.
Czy spalszczał?
Tu są wszędzie wokół ciebie uśmiechnięci ludzie, którzy chcą, żebyś chociaż spojrzał w ich kierunku, a ty w ich kierunku
No słabo to wygląda, no ale no też, no żeby być fair, no może gorszy dzień.
nawet nie spojrzałeś, nie uśmiechasz się, wcale taki
Ale też bym się nie zdziwił. Historia wiele razy pokazywała, że no jak przylatuje jakaś gwiazdeczka, to kurwa
nie jesteś.
wygląda tak, jak wygląda.
No tylko wtedy by się ani tej mojej
Jest raport CCC. Grupa CCC miała w roku obrotowym 2023-2024, czyli w okresie luty 2023, styczeń 2024, 56 milionów złotych straty netto, jednostki dominującej wobec 417 milionów straty? W analogicznym okresie rok wcześniej podała spółka w raporcie rocznym. O kurwa.
odpowiedzi nie zobaczyli, ani w ogóle niczego byście nie zobaczyli, po prostu nagranie zostałoby od razu przez jego menadżera usunięte. Najlepiej to chyba podsumował mój syn, który jak posłuchał tego wywiadu, to powiedział do mnie: tato, mi się wydaje, że ten Shaq to bardziej mówi o tym, jaki jest miły, niż naprawdę jest.
Uuu.
No i mi też się tak wydaje.
Uuu.
Po wywiadzie w ogóle jeszcze miała rolka być. Takie były ustalenia z managementem, gdzie miał próbować polskie słodycze. A oczywiście nie było mowy o żadnej rolce. Były też tak poukładane wzdłuż ściany rzeczy, które miał podpisać. Ja miałem ze sobą 5 koszulek koszykarskich. Akurat 4 dałem mu osobiście zaraz po wywiadzie, więc tam te podpisy mam. Natomiast jedną położyłem wśród
No i co? Na Allegro. Szukamy teraz. <laughs> Ile zostało wystawionych? Siema Guzman.
tych innych gadżetów, które położyli pracownicy CCC. No i potem poszedłem odebrać tą swoją koszulkę piątą z podpisem. Ale wiecie co?
<laughs> Nie ma na niej podpisu. <laughs> Więc nie wiem, co on tam podpisał, komu, co który gadżet podpisał. Oczywiście było ustalone, ile ich może być, że tam chyba 60 czy 70 można było rzeczy położyć. Było to w miarę przestrzegane, tam pewnie była jakaś mała różnica, ale na pewno nieduża. No ale akurat przeszedł i uznał, że nie będzie podpisywał.
A tam przywieźli tylko pół tysiąca.
Ktoś kiedyś powiedział, że najgorzej to jest poznawać własnych idoli. No i czasami coś w tym jest. W tym wypadku akurat tak, coś w tym było. Tak się zastanawiam. Ciągle próbuję go w swojej własnej głowie trochę rozgrzeszać, szukać wymówek, być na siłę wyrozumiałym. Ale nie wiem tak naprawdę, czy ten Shaq, którego ja znałem z przeróżnych opowieści, czy to jest
To brzmi trochę jak zawiedziony mąż, który gada o rozwodzie, nie? Taki vibe podobny <laughs> wyczuwam z tego materiału, ale nie dziwię mu się absolutnie.
Shaq, czy to jest największy PR-owy majstersztyk w historii sportu i show biznesu. Czy to nie jest gość, który po prostu został wymyślony. Biorę to niestety, niestety pod uwagę. Pytanie, jakie się od wczoraj nasuwa, jest takie, czy my kochaliśmy Shaqa czasem nie dlatego, że go po prostu nie znaliśmy. I że on potrafi być miły i uśmiechnięty, ale jak mu się dobrze zapłaci, chociaż, jak się okazało, i to nie jest gwarancją. Partnerem głównym kanału Zero jest Rocket
Shaq jest w kurwę miły, tylko strzelam, że organizacja na poziomie wyjścia na piwo ze znajomymi, chłop był nastawiony, że przyjedzie do biura CCC, a on zapierdala po całej Wawie. Chłop pewnie też chciał pozwiedzać, jak przyleciał. Nie, no, szczerze wątpię, że chciał pozwiedzać. Bardziej no, jest tu w sprawach biznesowych, no ja rozumiem to, że może być rzeczywiście no wyjebany, bo tak mówię, no jetlag robi swoje, to jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że on pewnie jeszcze na jakieś kurwa spotkania latał. W międzyczasie kurwa wyjebali mu wywiady i to różnie mogło czasowo się nie spinać. No ale też nie zdziwiłbym się, gdyby rzeczywiście po prostu taki był, bo no też ile razy była sytuacja, gdzie, o, na przykład ta, jak ona ma? Ellen DeGeneres, która tyle ludzi ją idolizowało, że ona jest taka super, że w ogóle Ellen to jest super baba i później się okazało, że traktuje pracowników jak gówno. Też były takie akcje. No nic, no nic. Chciałem to zobaczyć, bo mnie ciekawiło. Nie chciało mi się oglądać całego tego wywiadu, bo myślałem, że on trwa 2 godziny. Jak się okazuje, trwa 20 minut segment wywiadu. <laughs> Ale no, może nie był wyjebany, tylko miał wyjebane. O, to jest dobre podsumowanie, no. Może nie był wyjebany, tylko miał wyjebane. Próbowałby herbatniki polskie, by było cenimy lojalność polskich rolników, a Shaq by powiedział, że ceni lojalność CCC i buty. Shaq są dostępne cenowo, prawda, no.